Witaj w Klockaście fanklocków kropka p l, podcaście dla tych, którzy nie mogą, nie chcą bądź po prostu nie mają ochoty śledzić na bieżąco tego, o czym codziennie donosimy na łamach serwisu fanklocków kropka p l. Omawiam tu dla Ciebie najważniejsze klockowe wieści z upływającego tygodnia lub danego okresu. Jeśli lubisz i doceniasz pracę redakcji fanklocków kropka p l, zawsze możesz wesprzeć nas dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite, do czego serdecznie zachęcamy. Zaczynamy! Cześć moi drodzy, dzisiaj pewnie będzie krótko, bo w tym tygodniu na początku niewiele się działo. Trochę więcej rzeczy spłynęło do nas pod koniec tygodnia, w związku z tym, że pojawiły się nowe zapowiedzi, jak to zwykle bywa na początku miesiąca, no ale przejdźmy do rzeczy. Przede wszystkim pierwszego marca mieliśmy wysyp nowych premier. Jest ich sporo, około pięćdziesięciu. Oczywiście najważniejsze z nich to Średniowieczna Wioska, czy jak to tam LEGO nazywa, oraz Chatka Królewny Śnieżki. Do tego dochodzi mnóstwo innych premier, jak chociażby nowe zestawy ze Speed Champions. Wszystkie te premiery znajdziecie nie tylko na lego kropka p l, ale także u nas na stronie, w spisie premier. Możecie sobie sprawdzić je także z dystrybucją i z najlepszymi cenami na ten moment, aczkolwiek to się pewnie jeszcze zmieni, bo sklepy dopiero często dostają te premiery i pewnie tutaj już niedługo będziemy mogli spodziewać się tych zestawów z rabatem rzędu dwudziestu do trzydziestu procent. Także warto to sprawdzić. Poza premierami LEGO na pierwszego marca mamy też nowy gratis na lego kropka p l. Jeżeli jeszcze o tym nie wiecie, to zajrzyjcie na lego kropka p l. Tam do wyrwania jest kwiaciarnia, czyli w sumie nowa wersja Domów Świata, ale opakowana w nową wersję miniserii, można je nazwać sklepami świata. Kwiaciarnia jest pierwsza, zdobędziemy ją na lego kropka p l po wydaniu dziewięciuset złotych, także w LEGO Stores. Do tego dochodzą dwa polybagi. Tutaj wybór serii jest trochę gorszy, ale jeżeli macie jakieś zakupy do zrobienia, na przykład premiery marcowe, no to oczywiście można to złapać. Na lego kropka p l pojawiło się też coś specjalnego. W Centrum Nagród Insiders wreszcie zawitało mikromiasto Ninjago. Ten specjalny zestaw możecie wyrwać za dwa tysiące siedemset punktów Insiders, czyli około dziewięćdziesiąt złotych i warto zrobić to jak najszybciej, bo podobno ma się utrzymać w tym centrum nagród tylko trzydzieści dni. Jest to początek całej miniserii, w której skład mają wchodzić cztery takie mikrozestawy. Nie ma w tym nic specjalnego, jeżeli chodzi o części, ale jeżeli ktoś lubi takie mikrobuildy, no to warto zajrzeć i zgarnąć go przy okazji najbliższych zakupów na lego kropka p l. Pamiętajcie, że te zestawy odbierzecie tylko na lego kropka p l, a nie stacjonarnie. Kolejną ważną wieścią jest to, że niestety doczekaliśmy się podwyżek w sekcjach Pick a Brick i Build a Minifigure w LEGO Stores w Polsce. Za małe pudełko Pick a Brick musimy teraz zapłacić czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, za duże osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj podwyżki wyniosły odpowiednio pięć i dziesięć złotych. Do tego doszły również podwyżki za minifigurki. Za pojedynczą zapłacimy teraz czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a za pakiet trzech trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ogólnie rzecz biorąc, teraz bardziej opłaca się brać trzy figurki naraz, bo wychodzi to po prostu taniej.
Niestety te podwyżki dotarły do nas z jakimś tam opóźnieniem. Mamy teraz trochę drożej niż na zachodzie, wcześniej mieliśmy trochę taniej, można się było tego spodziewać, no i cóż, życie. Tak jak wspomniałem, pod koniec tygodnia wpadły również różnorodne zapowiedzi. Dotyczą one między innymi serii Marvel. Tutaj mamy dużo szczegółów odnośnie nowych zestawów. Nie będę ich tutaj wszystkich referował, jeżeli chcecie je sprawdzić, to mamy je wszystkie opisane na fanklocków kropka p l bardzo szczegółowo. Znamy zawartość minifigurkową zestawów, polskie ceny, polskie nazwy, także warto to sprawdzić. Do tego wpadły też nowe zapowiedzi między innymi dla serii Friends, Mario, City, Technic. Na razie to są pojedyncze zestawy, ale często już ze zdjęciami. Dotyczy to głównie premier kwietniowych, bo tutaj dostaniemy kilka zestawów z konkretnych serii już właśnie w kwietniu, między innymi rekolor technikowego Lamborghini, ale chyba najciekawszą zapowiedzią jest nowy Transformers Bumblebee, prawdopodobnie w wersji G jeden dostaniemy już w lipcu tego roku. Podobnie jak Optimusa Prime'a będzie go można również przekształcić w formę samochodową. Najprawdopodobniej będzie to Volkswagen Garbus. Nie jesteśmy tego pewni, no ale jeżeli ma to być wersja G jeden, no to to jest najbardziej prawdopodobna wersja. Do tego na platformie Ideas właśnie rozpoczęło się głosowanie na nie jeden, a dwa zestawy G W P o tematyce kosmicznej. Możecie sobie sprawdzić to na platformie. Głosujemy na dwa zestawy, które najprawdopodobniej dostaniemy w ramach G W P w przyszłym roku. G W P to są upominki do zakupów. Jeden z tych zestawów to będzie baza kosmiczna, drugi to pojazd. Zajrzyjcie na platformę albo do nas, żeby znaleźć link i zagłosujcie, no bo przynajmniej będziecie mieli jakiś wkład w to, co faktycznie dostaniemy. Jeżeli chodzi o nasze materiały, to zdecydowanie zapraszam do obejrzenia recenzji średniowiecznego rynku miejskiego, który wczoraj wpadł na YouTube. Muszę od razu ostrzec, że recenzja nie jest do końca pozytywna. Zestaw mi się spodobał, ale ma sporo wad, które no, wypunktowałem, także jeżeli jesteście zainteresowani, to to warto sprawdzić. To wszystko w tym wydaniu Klockastu, nieco krótszym prawdopodobnie, no bo tak jak mówiłem, nie działo się w tym tygodniu za wiele. Słyszymy się już w następnym wydaniu za tydzień, no chyba że rzeczywiście nic takiego się nie wydarzy, ale wątpię w to, bo mamy początek miesiąca, także pewnie spłynie do nas sporo nowych wieści. Trzymajcie się. To był KLOCkast fanklocków kropka p l. Jeśli Ci się podobało, to zachęcamy do pozytywnego oceniania, komentowania oraz zostawienia subskrypcji. Przypominamy również o możliwości dobrowolnego wsparcia nas w serwisie Patronite, a w wolnej chwili zawsze możesz odwiedzić nasz serwis, który znajdziesz pod adresem fanklockow kropka p l.